Chodźcie, to pokażę wam jedną z moich ulubionych tras biegowych na niedzielny jogging. Jestem na pierwszym kilometrze i zaczynam na wzgórzu Bronisławy, Aleja Waszyngtona, podbieg pod Kopiec. Kilometr numer dwa. Piąty kilometr. Jesteśmy prawie pod zoo. Ja mam szósty kilometr i zobaczcie, jaka ciekawa sytuacja. Chciałem wam powiedzieć, że gdzieś tutaj jest jakiś drugi kilometr trasy Grand Prix Krakowa w biegach górskich. I kompletnie zapomniałem, że one są dzisiaj. Jeżeli biegliście w Grand Prix teraz w styczniu, to dajcie znać, jaki dystans, jaki czas. Dziesiąty kilometr i zbieg z kopca. No i jeszcze raz widoczek, który nie znudzi mi się chyba nigdy. Robię krótki pit stop przy lokalnej pizzerii. Niestety nie robią hawajskiej, więc nie mogę wam tak w stu procentach polecić, ale wy możecie mi w komentarzach polecić waszą ulubioną pizzę na pobieganiu. Pozdro!